W dzisiejszym fascynującym odcinku z hakowania fabryki. Dzisiaj no odkryjemy no nowy sekret z nowego no czaszki z mrocznego szkieleta. Tak samo jak wy zamieniliście zero łapek w górę, aż ich trzy tysiące no pod poprzednim odcinkiem z hakowania fabryki. Mam nadzieję, że uda wam się wbić ten granic możliwości. Bo dzisiaj, no, dzisiaj, moi drodzy, no, no, wiecie, moi drodzy, a dzisiaj, no, w komentarzu napiszcie hashtag sekret, nie, raczej hashtag mroczny, bo nie masz, no, mroczny szkielet, <clears throat> bo dzisiaj odkryjemy taki sekret. To był zwykły dzień, że postanowiłem, że powrócę do tej fabryki. Uuu, wow. Na moich oczach on jest. Lećmy z naszego ciała. Ojej, oj, dobra. On się chyba pojawi w chapterze trzecim. Dzisiaj nie zamienimy zombiaka, tylko... No, zobacz. Tylko odkryjemy jakiś taki sekret z mrocznego szkieletu. Wiecie, jak to jest, ale dobra. No dobra, wracamy do naszego ciała i zaś pojawi się tutaj nasz kumpel zombiak. Tylko uwaga i... Jest tutaj. Okej. Mamy go. Okej, no dobra. Dobra, wróćmy do naszego ciała. Chodźmy teraz tutaj. Okej. Odpalmy. Power, okej. Dobra, dobra. Dobra, no i już była głowa zabawki. Dobra, i idziemy do strasznych, groźnych wentów. To zajmie trzy minuty.
Ale także żegnam się z wami do następnego odcinka. Jeśli no przetrwałeś, to napisz no to w komentarzu, bo chciałem bić no, no ten film, bić ten film do granic możliwości, żeby bić pierwsze miejsce karcie na czasie w kategorii gry. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić.